Bardzo dziękuję, że Państwo przyszliście na naszą konferencję zwołaną na szybko, ale jednak uważamy, że powinniśmy kilka słów wyjaśnienia na temat ustawy refundacyjnej powiedzieć. Otóż pokazują się ostatnio różnego rodzaju artykuły, które przypisują nam nieprawdę. Mówię nam, czyli osobom, które pracowały w Sejmowej Komisji Zdrowia i pracowały długo i żmudnie nad nową ustawą refundacyjną. Otóż chcę zdementować i jasno jeszcze raz powiedzieć, bo czyniliśmy to już wielokroć, że wszystkie pieniądze, które zostaną zaoszczędzone z ustawy refundacyjnej, nie trafią do budżetu państwa. To są pieniądze, które pozostają w dyspozycji Narodowego Funduszu Zdrowia i zgodnie z ustawą będą wydatkowane na cele, które może i powinno finansować Narodowy Fundusz Zdrowia, w tym także na leki innowacyjne i na leczenie chorób przewlekłych.
No i właśnie w uzupełnieniu do tego, co powiedziała pani poseł, chciałem powiedzieć, że wprowadzenie ustawy refundacyjnej po raz pierwszy dało możliwość wprowadzenia w Polsce nowoczesnych, innowacyjnych leków na leczenie cukrzycy typu pierwszego, jak na przykład długo działające insuliny, bardzo nowoczesnych leków na leczenie astmy, których nigdy w Polsce nie było dla pacjentów dostępnych, także nowoczesnych leków na leczenie raka prostaty i wielu, wielu innych, które tylko i wyłącznie dzięki temu, że ustawa refundacyjna weszła w życie, dzisiaj są dla pacjentów dostępne.
I z całą mocą chcemy podkreślić, że to nieprawda. Te pieniądze nie będą wydatkowane na inne cele niż cele związane z ochroną zdrowia. I bardzo byłoby dobrze, żebyście nam Państwo nie przypisywali roli, w której nie braliśmy udziału. Komisja Zdrowia zawsze pracowała i pracuje na rzecz pacjentów i chcemy, żeby pieniądze, którymi dysponujemy, były wydatkowane efektywnie.
No, krótko mówiąc, dziury w drogach nie będą łatane za pieniądze, które mają być przeznaczone na leczenie pacjentów.
Dokładnie.